Dzień dobry, drodzy YouTubeowicze. Słuchajcie, troszeczkę mnie nie było ze zwierzaczkiem. Słuchajcie, po zaginięciu Dyktusia byłem załamany. Mówię, kurde, zawsze kocham zwierzęta, no coś mi kogoś brakuje. I słuchajcie, wracając ze spaceru spotkałem ją. Spójrzcie, czy nie jest to cudowna istota Kicion Kici. Jeszcze nie ma imienia. Gdybyście chcieli, to możecie tam w internecie nadać jej imię, jakie mamy jej nadać. To jest taka pieszaka. Słuchajcie, więc mówię tak, nie wiem, czy zechce się u mnie przyjąć. Mówię, pobiegnę, wydałem krówki i dam jej mleczka. Pytanie, czy będzie chciała pić mleczko. Za chwilę będziemy demonstrować. O, słuchajcie, widzicie? O, to jest to. Smacznego. Słuchajcie, to jest pierwszy dzień u mnie. Nieśmiała jest. Jeszcze się wstydzi. Pytanie, czy będzie chciała zostać ze mną i pić mleczko. Czy będzie mnie stać, żeby ją utrzymać? Wiecie, o to chodzi. O, słuchajcie, jest, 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 jest. Słuchajcie. O, o, próbuję, próbuję. Słuchajcie, nie, jeszcze nie ma imienia. Zgłosujcie, jakie ma imię. Słuchajcie, no, mamy to, wiadomo, że ekologiczne. Mleko i w ogóle. Tip the top. Słuchajcie, piękna jest, prawda? Ja ją zaczynam kochać. Lubi to mleko, słuchajcie. O, robi do was uśmiech. Kitty, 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 ja też do was robię uśmiech. Słuchajcie, jeśli możecie, to wspomóżcie. Lajkujcie, komentujcie i w ogóle. O, słuchajcie, że nie piękna jest istotka, kician kicia, no potrzebuje imię, nie? Tak, chłopaki, nie, dziewczyny, nie dajcie się. Dzisiaj z walentynki są, chyba się w niej zakochałem. O, słuchajcie, jak ona pięknie to zrobiła. Yy, drodzy YouTubeowicze, słuchajcie. Widzicie tę piękną istotę, która pięknie spogląda na tą super mleczko, która dzisiaj mnie ze mną poznała. Słuchajcie, gdybyście byli uprzejmi, w komentarzach napisać, jak dać jej na imię. W ogóle, gdybyście zasubskrybujcie, lajkujcie w ogóle, bo ona czeka i kocha wasze osoby. No, słuchajcie, to po prostu poziomka jest pod zachwytem jej na chwilę. Cudownie jest i, i ona też was kocha. Tylko subskrybujcie, lajkujcie i piszcie w komentarzach, jak dać jej na imię. Bo poziomka jest załamany, że taka jest super piękna. Hej, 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 narka, cześć, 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 cześć.